Większość z was zagłosowała, że bronią, którą powinienem kupić z nowego Traders Vana, jest ten shotgun. Podobno jest najlepszy, najbardziej opłacalny i chyba mi się najbardziej podoba, chociaż te gluty tutaj robią robotę moim zdaniem, ale tak, dzisiaj kupimy sobie tego shotgunika, ale najpierw sprawdzimy, co tam się w ogóle zmieniło, bo powinien być reset rzeczy tutaj. Dosłownie przed chwilą to powinno być. O, teraz chyba się zaktualizowało. 95 na 100, więc będę miał nowego skina. W kolejnym odcinku najprawdopodobniej powinien już być nowy Battle Pass, tylko się zastanawiam, jak ja powinienem to jeszcze rozwiązać, ale to już sobie jakoś ja sam zrobię. Także witajcie w kolejnym odcinku na kanale Flothar Plus Pixel Gun 3D. Możecie strzelić łapę w górę, jeżeli wierzycie, że pod tym tutaj będę miał 5 brakujących części. Jedna łapa w górę to 1% szans. Poczekam 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cyk. No i niestety nie zostawili się. To właśnie... To jest niefajne. To, widzicie, to jest wasza wina. Dobra, 40 golda, nie no naprawdę. Nie wydam tyle. Brakuje mi 5 części, później sobie to zrobimy. Tutaj tak samo, cyk, cyk, cyk. Najlepsze ustawienie, nawet z tym nie handlujcie. To jest... A, VIP na 2 mecze, 10, 50, <laughs> nie. Dobra, 20 przynajmniej części. Jak widzicie, ta broń jest naprawdę blisko zdobycia, znaczy jestem blisko zdobycia tej broni. Tutaj chcę VIPa, więc wykreślamy sobie to. I dostanę albo VIPa, nie, tutaj właśnie nie chcę tych części dostawać. Naprawdę tego nie chcę, bo i tak wiem, że nigdy tej broni nie zrobię, tak samo jak na przykład tutaj z tą kostką. To jest takie średnie, no właśnie, 30 części. Czemu oni mi dają szansę? W tym sensie dają mi nadzieję, nie? Szansę, tylko cały czas dostaję nadzieję. Otwórzmy sobie darmową skrzynię, może coś ciekawego poleci, może jakaś broń w końcu na odcinku będzie. Tak, dostałem kotwicę, tylko że to jest chyba kosmetyczny item. To nie jest normalna broń. Sunken Hook, you can equip weapon in the armory. Eh? Nie no, to jest jako Battle Royale. Tak, łopata, no właśnie. Dużo fajnych rzeczy jest, które nie wiem, po co są tak naprawdę. Dobra, jajko jakieś może? Coś tutaj ten? Nie, nic się nie wydarzyło. Pety, 13 minut, a wiecie co, wykluję. Starożytne jajo możemy wykluć, zobaczymy, nic ciekawego nadal nie wyszło. Weźmy simple, powoli się zbliżamy, będę powoli otwierał te wszystkie jajka. Te ostatnie, powiedzmy od tych turniejowych, no to już będę otwierał na odcinku, nie będę ich starał się otwierać jak najszybciej, tylko po prostu na każdym odcinku będzie otwierane jajko. Tak chyba będzie najlepiej, a my kupujemy od razu tego shotguna, żeby po prostu nie przedłużać. Kolejna mityczna broń do przetestowania. Upgrade, to jest broń na blisko, specjalna, tak sprawdzam, co tutaj mam. Ostatnio się jarałem tą bronią i jest naprawdę dobra, zdania nie zmieniłem. I co, możemy chyba ruszać, nie? Od razu. Zastanawiam się, czy zagrać sobie to, czy zagrać sobie na teamfightie. Zagramy sobie tutaj, zobaczymy, jak pójdzie mi jak pójdzie mi ten meczyk na tej nowej mapie. No i wiadomo, mówię, jeszcze w Battle Passie się, Battle Passem się nie zajmowałem tak jakby, co tam jest dodanego, żeby po prostu sobie na spokojnie to sprawdzić. I już wiem, jaki popełniłem błąd. Teraz sobie przypomniałem osobę, która mi napisała na Discordzie jedną rzecz, że jeżeli sobie dam upgrade'y do tej broni, no to ona będzie one-shotowała, albo że na dwa strzały wszyscy będą. Coś takiego było, z tego co pamiętam. I rzeczywiście ma potencjał ta broń. Czy ja mogę szybko wyjść? Proszę, proszę, proszę. Okej, wyszedłem i nawet nie dostałem kary. Sorry za to, że to zrobiłem, ale dzięki temu będę mógł sobie dać tak, amunicja 25, reload, bullet, okej, reduction, czyli pociski się nie będą tak rozwalały, magic damage, energy damage, kinetic damage. Czy tutaj są te wszystkie? Nie, czekajcie, gdzie są te wszystkie? Lucky shot. Okej, lucky shot, give a chance to recover the bullet after a headshot, passive. Aha, piercing, increase damage, pierce the target. No to wydaje mi się, że to będzie to. A to i któreś z tych. O, lucky shot. W sumie niech będzie lucky shot. Dobra, lecimy. Będę miał przynajmniej więcej amunicji w tym shotgunie. Ja wiem, że nie po, znaczy powinienem sobie na spokojnie sprawdzić, jakie tam są rzeczy dokładnie. W tym sensie, jakie rzeczy dać, tam moduły, żeby sobie właśnie odblokować tą rzecz z increase damage, ale jakoś mi na tym na razie nie zależy. Zwłaszcza, że ta broń sama w sobie jest naprawdę potężna. Jezu, co to robi? Co to robi? Cyk, cyk. I ona w ogóle szybko. Wiecie, co jest fajne w tej broni? Ona tak szybko strzela. Zobacz na to. No nie miałem chyba jeszcze takiego shotguna, chociaż mam z tym wikingiem na razie porównanie, która by tak szybko i tak fajnie strzelała. I teraz pytanie, zobaczmy. Ona jest bardzo szybko też gotowa, bo teraz sobie zmieniłem broń. Na przykład bierzemy sobie dwójkę, jedynkę i cyk. I można od razu strzelać. Coś porównując do tych poprzednich broni. No, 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 to był dobry zakup. To był naprawdę dobry zakup, tylko pytanie, czy powinienem jakby cały czas mieć tą broń, czy raczej powinienem używać tego wikinga, bo wiecie, to jest tak, że to będą teraz niuanse. Ta broń wiadomo jest nowa, więc jakby mi się podoba, ale no nie zmienia to faktu, że jeżeli ktoś ma tamtą broń, tą poprzednią, którą pokazywałem, no to raczej nie musi jej zmieniać, nie? To jest, o, reverse card, to jest ze skrzynek, to ktoś mi też pisał, że to są skrzynki. O kurde, tam na górze jest jakiś typ. O, właśnie tą broń, tą broń ja próbuję też zdobyć. Właśnie tą, którą miał gościu przed chwilą. Nie wiem, ten shotgunik robi robotę. Chyba przyjemniej mi się nim strzela niż tym wikingowym, ale to dlatego, że chyba szybciej pociski lecą.
Oj. Dobra, dostał. Całe szczęście. 18 do 22. Okej, cyk, cyk. Co on jest? Co to jest za kusza jakaś dziwna? Co to było? Dobra, rzućmy sobie bombkę. Raczej nie wygram tego meczu i może sobie jeszcze zagramy jednego, przepraszam, gun game'a. Czy tam, ja nie wiem jak się, nie pamiętam już, jak się nazywa ten tryb. Ale no, shotgun zajebisty. Po prostu. Jeżeli ktoś się zastanawiał i nie ma takiej broni, no to polecam sobie kupić. Nie wiem, jak oczywiście reszta broni, bo trochę mi szkoda tych klejnotów, a ich jakby liczba jest cały czas mniejsza, więc staram się po prostu oszczędzać, gdzie tylko tam mogę i oglądać te reklamy, ale no, po tym co widzę, to kurde, potężna broń. Jeszcze zwłaszcza na takie małe mapki to będzie po prostu przepotężna. Wiadomo, tam gdzie są jakieś większe mapki, jak na przykład ten Aqua Park, no to to już nie będzie takie OP, no bo tam raczej jest snajperki rządzą, na przykład ta snajperka, cyk, aha, miałem teraz fraga zdobyć. To było w mojej głowie, że ja teraz zdobywam fraga, a jeszcze się bardziej wygłupiłem. O, jeszcze jeden. Minus 50 punktów, tak. 100 punktów już straciłem przez taką głupotę. Dobra, cyk, cyk. 3 strzały potrzebuję, chyba 2 na headshota. Raz, raz, raz. Dobra, tym razem 2 strzały. Ale on tak szybko strzela, że dla mnie to jest niepojęte. O, z tyłu za mną był gościu. Jakąś kuszę miał dziwną. 27 do 35. Czemu oni tak wszyscy latają? Mają jakieś double jumpy? A, ja też mam double jumpa. A, okej, to ja też powinienem tak skakać, żeby denerwować oponentów. Bo to jest rzeczywiście bardzo irytujące, jeżeli ktoś tak robi. 28 do 37, no i niestety przegraliśmy, ale teraz lecimy sobie na Gun Game'ika, żeby zobaczyć, jak się będzie grało. Właśnie, bo wcześniej, znaczy w poprzednim odcinku to było, ło, co to za tryb, o co tutaj chodzi? A teraz będzie, wiecie, już profesjonalista wejdzie do gry i będzie próbował ogarnąć, co tam jest. Trochę ciemna jest ta mapa. Nie wiem dlaczego. Teraz sobie zdałem sprawę, że taka nieoświetlona jest ta mapka. Dobra. Arms Race Event Mode. Czy mogę coś tutaj dostać ciekawego? Nie. Dziwne, że to jest Event Mode, czyli co, tego trybu później nie będzie? Ja bym na miejscu twórców zostawił ten tryb, bo on jest naprawdę fajny, ale jedyną zmianą, jaką bym dał, to by było, jak to się nazywa? Czekajcie, co ja chcę powiedzieć? A, żebym mapę zmieniał, na której to się rozgrywa. Okej. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. A. No dobra. Troszkę dostałem w plecy już na samym początku. Dobra, jeden frag. No, drugi frag. Ja pierdzielę, asysty, asysty! Nie lubię asyst.
Dobra, nie mogę dostawać asyst, jest, mam. Druga broń i od razu trzecia poszła. To powiem wam, że pierwszą bronią tak się ciężko zdobywa tutaj te fragi. Dobra, i od razu dostanę trzecią broń. Teraz to będzie, czyli nie, czyli bronie są, widzę, że bardzo podobne do siebie. A szkoda, bo myślałem, że będą jednak się troszeczkę różniły co rundę, ale mamy jakby predefiniowane. Ja bym dał po prostu pulę broni i niech losuje za każdym razem. Tak na przykład jest w Roblox Arsenal, taki tryb, który kiedyś nagrywałem i powiem wam, że do teraz zdarza mi się odpalić wieczorkiem na parę meczyków tą grę. Roblox Arsenal, tak? Przyznaję się. <laughs> Jest ten tryb tak dobrze zrobiony, taki jest fajny do grania, że no cały czas w niego gram. Nie jakoś bardzo często, ale tam nie wiem, z 20 poziom mam. Grałem chyba, nie wiem, przedwczoraj albo coś takiego. Więc mówię, to był jeden z najfajniejszych trybów, jakie grałem w Robloxie. Tak po czasie. Bo są oczywiście odcinki, jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to wpiszcie sobie Flothar Roblox Arsenal i będziecie wiedzieli. Ja pierdzielę, no co jest? Dobra. Okej, załatwiony. Oj, oj! Jeszcze jeden strzał. Kurde. Co jest? Co jest? Dobra, cyk. Cyk. No nie, no nie mogę, no nie mogę. Powiem wam, że z tą pierwszą bronią tak ciężko się strzela i później ciężko po prostu nadrobić to wszystko. O, teraz mam tą broń. Tą mityczną, tylko że z tego co pamiętam, ona naprawdę mało obrażeń zadaje. Siema. Ciu, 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 ciu. No i widzicie. A i tak zostałem pokonany. Dobra. Okej. Może ciebie? Pewnie ktoś się już za mną respi. Dobra. W ogóle wiecie, co mi przypomina ta mapa? Nie wiem, czy graliście w Call of Duty Modern Warfare, ale tam była taka mapa, kurde, nie pamiętam teraz nazwy, ale też taka, czy to było w dwójce? Że z takimi kontenerami była mapa. Ja grałem nawet na Call of Duty Mobile, to właśnie grałem też tą mapkę. Jeden taki odcinek był, gdzie grałem tylko tą mapkę. I ona właśnie, tam było dużo kontenerów i jestem prawie pewien, że ta mapa jest tym inspirowana. Teraz sobie zdałem sprawę. Bo dokładnie tak samo środek wygląda. Tak. Ta mapa chyba jest inspirowana mapą Skoda. W ogóle nie mogę zdobyć żadnego fraga tą bronią. No to jest piękne. 10-15, no i cały czas jestem zabijany. Nic nie mogę zrobić. No trudno. Dzisiaj po prostu nie jest mój dzień na tą... No ten mecz... No nie wiem, już powiem wam, że zaczyna mnie to irytować, bo serio, nic nie mogę zrobić, kompletnie nic. Ta broń jest taka słaba? Czy ona była, nie wiem, z nerfilią? Czy tutaj na tym trybie jest po prostu ona taka tragiczna? Mam 5 na 15, dobra, spróbujmy. 1 na 1. Może gdybym trafiał?
Jest, jeden. Jest, w końcu. I teraz dostanę pewnie jakąś OP broń, która one-shotuje przeciwników, bo tak to działa, nie? Dostajesz gówno i później dostajesz fajną broń. I tak na przemian. Cyk. Dobra. O kurde, jaki szybki. Dobra, został załatwiony i ta jest o wiele lepsza. Tak, ale to jest chyba ta mapa właśnie z kontenerami. Okej, okej. Losowe strzelanie, żeby tylko zdobyć cokolwiek. Dobra. Tu jesteś. Nie wiem, czy to ma mi jakoś przeszkodzić. O kurde. Jeszcze jeden strzał? Aj. Gościu wszedł. Dobra, to się udało. Cyk. Cyk. A, bo to rozpryskowe pociski są. Dobra, ja się zastanawiam, czemu nawet jak nie trafiłem gościa, to on dostał. Okej, dobra, ta kusza jest mega dobra. Co to jest? A, jakaś snajperka pojedyncza. Pewnie dobra do trika spama. Nice. Tutaj. Siema. Oj. Oj, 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 oj. Daily challenge jeszcze muszę porobić. Nie, nie muszę tak naprawdę, tylko to mi się wyświetliło. Ale jestem... O, jestem zirytowany. Co jest? 6 na 15. Ja mam 8. Kurde, jeszcze troszkę mi brakuje. Dobra, chodź tutaj. No nie, nie trafiłem. Czajcie, obok mnie stała po prostu. O, nie mogę grać tego trybu. Za bardzo się irytuję tym. Dobra. Ładny headshotcik. I może jeszcze łukiem? Łukiem? Ma, nie wiem, zadałem obrażenia. A nie, zaliczyło mi fraga, całe szczęście. Co to jest? Co to jest? Jakąś... A, ja tuszem chyba biję, tak? Tak. To jest pióro nabijane takimi... Nie pamiętam, jak to się nazywa, co się, wiecie, nabija, ale no tusz. Jeszcze jeden. Okej. 3 fragi muszę tym zdobyć aż. O, troszkę to jest. Tak, czekamy. O kurde, on już ma... On ma ostatniego fraga do zdobycia. Nie, nie, nie. Jeszcze jeden strzał, rocket jump kill. No, 5 pucharków udało się zdobyć. Nie, skłamałbym, gdybym powiedział, że jestem z tego zadowolony, bo... No nie, poszło mi... Ty, ja byłem ostatni. Czemu jestem taki słaby w ten tryb? Co jest? No nie wiem, nie sądziłem, że będzie aż taka różnica w poziomie na tym trybie. No, ale wracając do shotguna, naprawdę bardzo dobry shotgun. Polecam sobie go kupić, jest jeszcze parę dni dostępny. Nie wiem, czy będę tamtą resztę robił. No i za 2 dni kończy się sezon, więc czekamy oczywiście na Season Pass. I o, 17, okej, 17 miejsce, ale i tak nie spadnę, więc w sumie nie zależy mi tutaj na tym miejscu. Także ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Troszkę ten tryb mnie zirytował pod koniec, przyznaję się tutaj. Arms Race, no jak nie mogłem zabić tymi laserkami dwoma, piu, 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 to troszkę mnie to zaczęło denerwować, ale miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. I co? Do zobaczenia, pa pa.